Cześć, dziś kolejna inspiracja sprzedaży nieużywanego rupiecia. Walizka podróżna, kabinowa, mała, pięćdziesiąt jeden centymetrów wysoka, trzydzieści pięć centymetrów szeroka, dwadzieścia centymetrów gruba, na czterech kółkach, twarde poszycie, ładny design, kolor ciekawy. Kupiłem ją w pierwszych dniach stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku. Teraz jest czerwiec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Służyła mi pięć i pół roku z zadowoleniem. Chcę zmienić model na inny, gdyż nie chcę już mieć walizki z dwoma połówkami, tylko z jedną większą częścią, a tutaj otwieranym cze-, otwieranymi drzwiczkami, że tak powiem. Następną walizkę już kupiłem od kolegi. I moi drodzy, kupiłem ją za sześćdziesiąt dziewięć złotych, a sprzedałem ją po dwudziestu siedmiu godzinach od opublikowania ogłoszenia za sześćdziesiąt osiem złotych. dziewięćdziesiąt dziewięć procent odzysku kasy z rupiecia. Chodliwy towar, bardzo szybko zbywalny, dałem dobrą cenę, mniej więcej chodzą po siedemdziesiąt do stu złotych używane, nowe sto, od nie mniej niż sto trzydzieści złotych, sto sześćdziesiąt do dwustu dwudziestu. Także cieszę się, że się tylko szybko pozbyłem. Moja cena była atrakcyjna, bardzo szybko sprzedaż. Też sprzedawajcie podobne przedmioty. Do następnego odcinka.